Odbijałem światło, co niosło mroku ciemność. Udaję, że nie widzę, ale czuję, siedzi wewnątrz. Patrzyłem przed siebie, zobaczyłem swoją przeszłość. I wiesz, niby dorosłem, ale będę wciąż jak dziecko. Zamknąłem się tutaj, przepadłem jak kamień. Jednocześnie otwieram jak paczkę zapałek. Się spalam nad ranem, słów nie zrozumiesz nigdy. Przez pryzmat tych odbić ukształtowanych mych dni. Odbija się wszystko, jakbym zwiedzał pokój luster. Gdzieś już to widziałem, w odbiciu odbijam luz, hej. Tracę równowagę, zabierz duszy trzecią szóstkę. Siedzę do góry nogami, więc sufit mylę z gruntem. Odbija się wszystko, jakbym zwiedzał pokój luster. Gdzieś już to widziałem, w odbiciu odbijam luz, hej. Siedzę tutaj sam, widzę tego, co mnie zamknął. Mówię, będzie dobrze, siedzę z powtarzaną mantrą. Choć chciałbym mieć miliony na 10. miejscu liczby. Nie będę kim nie jestem, chcę tworzyć własny styl gry. Wchodzę do pokoju, co go ominęli wszyscy. Widzę zalety, wady, krzywdy wyrządzone innym. Odbija sumienie, jakbym zobaczył je pierwszy raz. Już popełniony błąd, wiesz, ten sam, chyba siódmy, a coś jak zdrady, gorzki smak. Nie chcę witać, nie chcę znać, jak zawodnicy MMA. Stoimy tutaj twarzą w twarz. Gdzieś już to widziałem, oczy skierowane w lustro. W pokoju patrzę w jedno, a odbija mi się mnóstwo. Gdzieś zgubiłem dawny luz, choć na bitach lecę luźno. Wiesz, zgubiłem stary klucz i znowu nie mogę usnąć. Przyjmę to wszystko, więc daj już ten spokój. Głowa w amoku, gdy nie spuszczam wzroku. Więc nie chcę już tłoku, jak gdzieś w centrum w bloku. Powtórki odlotów, też przykrych widoków. Odbija się wszystko, jakbym zwiedzał pokój luster. Gdzieś już to widziałem, w odbiciu odbijam luz, hej. Tracę równowagę, zabierz duszy trzecią szóstkę. Siedzę do góry nogami, więc sufit mylę z gruntem. Odbija się wszystko, jakbym zwiedzał pokój luster. Gdzieś już to widziałem, w odbiciu odbijam luz, hej. Siedzę tutaj sam, widzę tego, co mnie zamknął. Mówię, będzie dobrze, siedzę z powtarzaną mantrą. Że będzie dobrze, mówiłem to kiedyś. Siedzę z tą wiarą, tak samo jak wtedy. Z odbicia wiarą, tak inną niż wtedy. W tym pokoju luster przewrotnej potrzeby. Widziałem spokój ból, widziałem walkę na gloki. Wiesz, w sumie co chcesz rób, to ty tutaj liczysz kroki. Wbity w bitu mur, nie przeszkodzisz mi, wiem o tym. W tym pokoju twarzy stu, miałem dużo gorsze loty. Chciałem żyć jak król, lecz nie chciałem być w królestwie. Niezdecydowanie decyduję, gdzie ja jestem. Chciałbym żyć, jakbym znów zdecydował, gdzie jest szczęście. Jak kamień w wodę, wchodzę, oto jestem. Nie liczę dni, które dawno za mną, lecz pamiętam wszystkie w pokoju ktoś się zamknął. Co dzień walkę toczę, by je w jednym ciele zamknąć. W szczególności te, które ściągały na dno. Odbija się wszystko, jakbym zwiedzał pokój luster. Gdzieś już to widziałem, w odbiciu odbijam luz, hej. Tracę równowagę, zabierz duszy trzecią szóstkę. Siedzę do góry nogami, więc sufit mylę z gruntem. Odbija się wszystko, jakbym zwiedzał pokój luster. Gdzieś już to widziałem, w odbiciu odbijam luz, hej. Siedzę tutaj sam, widzę tego, co mnie zamknął. Mówię, będzie dobrze, siedzę z powtarzaną mantrą.